Skoro już zdefiniowaliśmy kategorie, a także dostawców i producentów, logicznym wydawałoby się dodanie kilku produktów. Nim to jednak zrobimy, zdefiniujemy kilka opcji dotyczących płatności, takich jak waluta i podatek, a także nauczymy się, w jaki sposób na naszej stronie wyświetlić możliwość zmiany języka i zmiany waluty. Przechodzimy na zakładkę płatności, a następnie pierwszą podzakładkę Currencies, czyli waluty. Uzyskujemy listę aktualnie zainstalowanych walut w systemie. Aby dodać walutę, klikamy Dodaj nowy, a następnie określamy nazwę waluty, na przykład złoty, kod I S O, P L N, symbol, w naszym wypadku będzie to Z E, przelicznik kursowy. Będziemy chcieli, żeby nasza waluta była walutą główną, dlatego przelicznik kursowy ustawimy na jeden. Następnie określamy format ceny. W naszym wypadku będzie to format taki jak dla liczb, jak dla, dla kwot w euro. Kolejna opcja decyduje o tym, czy zaokrąglać liczby. Następna opcja pozwala nam zdecydować, czy chcemy, aby przed znakiem waluty, symbolem waluty, czyli Z E, a kwotą znajdowała się spacja. Po uzupełnieniu wszystkich pól klikamy Zapisz i w ten sposób zdefiniowaliśmy nową walutę o nazwie złoty. Możemy oczywiście edytować walutę za pomocą przycisku edytuj i dowolnie zmieniać jej wartości. W naszym sklepie nie będziemy potrzebowali aż tylu walut, zostawimy tylko dwie złotówki i euro. Zatem zaznaczamy dolar i funt, a następnie klikamy usuń zaznaczone. Potwierdzamy i w ten sposób pozbyliśmy się dwóch zbędnych walut. Kolejna sekcja opcje walut pozwala nam przede wszystkim ustawić domyślną walutę. Będzie to złoty. Klikamy zapisz.
A następnie możemy zaktualizować kurs wymiany. Oczywiście do aktualizacji kursów jest potrzebne połączenie z internetem. Zaktualizowaliśmy nasze kursy. Widać, że zostały one przeliczone. W ten sposób dodaliśmy w naszym sklepie własną walutę. Pora zdefiniować również podatki, czyli taxes. Widzimy listę zdefiniowanych podatków. Nam będzie potrzebny tak naprawdę tylko jeden podatek, dlatego wszystkie możemy usunąć. Najpierw usuniemy dwa, ponieważ potrzebujemy przynajmniej jednego podatku, a trzeci podatek wyedytujemy po prostu. Podatek ten nazwiemy V A T dwadzieścia dwa procent i określimy jego wartość na dwadzieścia dwa. Możemy zdefiniować również strefy, dla których ten podatek będzie aktywny, a także stany. Zrobimy ten, ten podatek aktywny dla wszystkich. Sekcja opcje podatku decyduje o tym, czy chcemy wyświetlić podatek na st-, czy chcemy włączyć mechanizm podatku na stronie. Oczywiście włączymy go. Jak widać, po odświeżeniu strony nadal nie mamy dostępu do przełączania języków ani waluty. Musimy udać się na zakładkę Modules i zainstalować dwa inne moduły z sekcji Blocks. Będzie to blok walut, możemy zaznaczyć, i blok językowy również możemy zaznaczyć, a następnie instaluj zaznaczone. Moduły zostały zainstalowane. Widzimy, są aktywne. Przejdźmy zatem na naszą stronę. Jak widać, wyświetliły nam się tutaj nazwa currency i możliwość przełączania pomiędzy walutami. Również możemy przełączyć języki. Widzimy, że pomimo przełączenia na język polski nazwa currency nie uległa zmianie, co oczywiście powinniśmy zmienić. Jak pamiętamy, robimy to za pomocą zakładki Tools, Translations, a następnie z listy wybieramy tłumaczenie modułów i klikamy flagę języka polskiego.
Szukamy modułu odpowiedzialnego za wyświetlanie walut, czyli blok currencies, i zmienną currency zmieniamy na waluta. Możemy teraz zapisać tłumaczenie i po odświeżeniu strony w języku polskim moduł zmienił nazwę na waluta. Po przełączeniu na angielski znów mamy currency. Jest to jak najbardziej poprawne działanie. W ten prosty sposób zdefiniowaliśmy podatek do naszego sklepu, waluty, a także ustaliliśmy dwa nowe bloki, blok języka i blok wyboru waluty.